BYTOM odnowa. Innowacyjne inicjatywy mieszkaniowe i rozwój inicjatyw społecznych. Projekt pilotażowy. Czołówka filmu. Na ekranie ujęcia mieszkańców miasta na ulicach i zabudowy z lotu ptaka.
Bytom to jedno z najstarszych miast na Górnym Śląsku. Podobnie jak inne polskie ośrodki górniczo-przemysłowe, od lat próbuje znaleźć nowy sposób na rozwój społeczny i gospodarczy.
Kolejno na ekranie pojawiają się osoby biorące udział w projekcie rewitalizacji Bytomia. Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia.
Bytom to wspaniałe miasto, niegdyś miasto węgla i stali. Miasto, które boleśnie odczuło okres transformacji ostatnich dziesięcioleci. Dlatego też interwencja państwa, dlatego też program rewitalizacji, który pomaga powoli temu miastu stanąć na nogi.
Izabela Domogała, członek zarządu województwa śląskiego.
Projekt pilotażowy dla Bytomia to miał być okres przygotowania, przygotowania instytucji i ludzi do procesu rewitalizacji w Bytomiu. Wypracowaliśmy fantastyczne rozwiązanie, model mieszkalnictwa dostępnego, regranting, gminny program rewitalizacji, specjalna strefa rewitalizacji. To są produkty, z których dziś mogą korzystać inne miasta w Polsce.
W inspirujące hasło Bytom dobre miejsce do życia wpisał się pilotażowy projekt rewitalizacyjny, którego celem było stworzenie innowacyjnych projektów mieszkaniowych oraz rozwój inicjatyw społecznych.
Michał Bieda, zastępca prezydenta Bytomia.
Miasto Bytom to miasto pięknych kamienic, kamienic wymagających remontu, dopasowania do standardów dwudziestego pierwszego wieku. Dzięki rewitalizacji możemy nie tylko je wyremontować, ale też włączyć mieszkańców w ten proces, a dzięki przeprowadzonym remontom przyciągnąć do miasta nowych mieszkańców. Przygotowaliśmy również bytomski model dostępnego mieszkalnictwa, który jest koncepcją jedenastu sposobów gospodarowania mieszkaniami. Przygotowaliśmy również pięć modelowych, przykładowych mieszkań, między innymi mieszkanie dla seniora czy mieszkanie dla młodych.
Istotą działań rewitalizacyjnych jest zmiana społeczna. Obok działań partycypacyjnych, takich jak konsultacje czy spotkania z mieszkańcami, podjęte zostały różne działania aktywizujące lokalną społeczność do włączenia się w proces rewitalizacji. Jednym z najważniejszych projektów był konkurs innowacji społecznych.
Tomasz Janik, kierownik referatu rewitalizacji Urzędu Miejskiego w Bytomiu.
Przedsięwzięcia dotyczyły generalnie rozwiązywania problemów społecznych, a także wdrożenia różnego rodzaju usług społecznych. Do dofinansowania wybrano między innymi wdrożenie programu opieki wytchnieniowej oraz utworzenie ogrodu sensorycznego na potrzeby osób z niepełnosprawnością intelektualną.
Anna Dziąsko, przewodnicząca PSONI Bytom.
Ogród sensoryczny to ogród działający cały rok wielozmysłowo, czyli na wszystkie zmysły człowieka: węch, słuch, wzrok, dotyk, smak.
Aktywizacja mieszkańców realizowana była w różny sposób.
Między innymi poprzez uruchomienie funduszu regrantingowego. Chodziło o mikrodotacje na poziomie dwóch i pół tysiąca dla projektów miękkich, nieinwestycyjnych i pięciu tysięcy dla projektów inwestycyjnych, realizowanych w bezpośrednim sąsiedztwie zainteresowanych.
Katarzyna Grolik, wiceprezes Fundacji Inicjatywa.
Ten projekt pozwolił na to, żeby mieszkańcy sami decydowali, jak i kiedy upiększają swoje miejsca wokół siebie. Projekt pomógł im również zdobyć umiejętności, stali się liderami, animatorami lokalnymi, potrafią zbudować grupę nieformalną, potrafią pozyskać środki, potrafią napisać projekt i go rozliczyć.
Pilotażowe działania zrealizowane w Bytomiu w ramach oddzielnej umowy z Ministerstwem Inwestycji i Rozwoju to początek długoletniego procesu rewitalizacji w Bytomiu, ale to również modelowe przykłady działań, które pewnie będą do wykorzystania również w innych miastach.
Bytom to jedno z trzech miast w Polsce, które realizowały projekt pilotażowy w zakresie rewitalizacji. Jego wartość w tym mieście to cztery miliony dziewięćset tysięcy złotych, z czego sto procent pokryła dotacja z programu Pomoc Techniczna. Projekt realizowany był w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące osiemnastego.
Plansza końcowa z napisami. Projekt pilotażowy. Pierwszy krok w rewitalizacji. Dowiedz się więcej. Krajowe Centrum Wiedzy o Rewitalizacji. w w w kropka rewitalizacja kropka gov kropka p l. Logotypy. Fundusze Europejskie, Pomoc Techniczna. Barwy Rzeczpospolitej Polskiej i napis Rzeczpospolita Polska. Znak Unii Europejskiej i napis Unia Europejska, Fundusz Spójności.